Witam Was. No, zapraszam na takie krótkie czytanko. Kto do Ciebie? No, sprawdzimy sobie tę energię. Mm, dwie opcje są, to jest papryka i ogór. No to bierzecie sobie jedną z opcji mm, i czytamy, kto do Ciebie w danej sytuacji, w tym, w czym masz kto do Ciebie. Zaczynam od papryki. Pierwsza grupa to będzie. Co macie usłyszeć? Kto do Ciebie? Mhm. No, jakiś tutaj biduleniek jest na horyzoncie, to uważaj troszkę na niego, bo on taki jakiś nieszczęśliwy, smutny, poszukujący, sam nie wie, co ma ze sobą zrobić, gdzie ma pójść. Oj, tak mi źle, taki jestem samotny, taki gdzieś obolały, pokrzywdzony. I tak się może tutaj, wiesz, kręcić wokół ciebie, zapatrywać, czekać, aż ty, nie wiem, coś powiesz, odpowiesz na te jego zaczepki takie. Ale no, to jest takie troszkę dla was ostrzeżenie. Zastanów się, czy ta znajomość jest ci potrzebna, czy ty jesteś na nią gotowa w tym momencie, bo, bo to może być osoba, która zakończyła jakąś relację przed chwilą, jest nieszczęśliwy i tak czeka, czeka, żeby tutaj szybko wejść w nowe coś, żeby zacząć nowy rozdział. No, taki jestem nieszczęśliwy, ale trudno do niego dotrzeć, trudno się z nim tak jest e, porozumieć. Więc uwaga, uwaga na to. Ma wam się zapalić czerwona lampeczka, bo to taka znajomość, no nie, niekoniecznie z niej coś fajnego może, mm, może wyjść, bo tutaj raczej takie, no tak się może gdzieś tam kręcić, przyczepiać, a nic konkretnego nie wniesie, a jeszcze cię podje, podgryzie, zje z ciebie jakieś energie, zabierze z ciebie coś, no to hmm, na to uważajcie. Ale to u niektórych z was to tak jakby on gdzieś, nie wiem, tak ciebie obserwował albo się z tobą przyjaźnił, bo był gdzieś wokół ciebie tak w miarę, w miarę blisko i tak czeka na, na jakiś moment i tu nagle taki atak, wiesz, z kopyta prosto mm, gdzieś tam mm, pojawia się nagle, otwiera się i e, z czymś takim wyskakuje. No, ale zupełnie nieprzygotowany na, właśnie na, na jakieś nowe początki, na nowe relacje. Tak, tutaj szaro jest energetycznie, więc ta grupa ma to wziąć jako No, jako taką, takie ostrzeżenie dla Was. I jeszcze co? Niektórzy z Was mają uważać na osobę, która chciałaby ich wykorzystać. Na przykład, nie wiem, pożyczyć od Ciebie pieniądze albo gdzieś w jakiś sposób mm, tak się do Ciebie przyssać, gdzieś czerpać swojej dobroci, wiesz, swojej takiej, wiesz, fajnej energii, bo Ty masz w sobie jakąś obfitość, masz dobrze zorganizowane swoje otoczenie i on może być tutaj e, taką trochę pijawką, więc też jeśli czujecie, że taki ktoś jest na horyzoncie, no to się lampeczka zapala, czy ja potrzebuję się zagłębiać w tą znajomość, no. I jeszcze może być e, osoba, z którą no, możesz mieć wielki dylemat i nie wiedzieć, co zrobić, bo tutaj może się pojawiać jakaś taka, taka niezręczność w danej sytuacji i jakby ktoś pojawia się, on powoduje, że ja się źle czuję, jestem nieszczęśliwa i ja nie umiem tego zakończyć. Wiem, że powinnam to zakończyć, ale on jakoś tak się do mnie dostał, tak wbił swoje e, ząbeczki, czułki, wszystko, że ja mam problem, nie potrafię jakoś tak odmówić, tak go odstawić. No i to jest też ostrzeżenie. Tobie nie jest to za bardzo potrzebne. Po prostu masz wiedzieć, dla was ta znajomość z tym kimś nic dobrego nie wnosi. No, ta grupa ma, ma taką latarenkę tutaj zapalającą się i macie ostrzec przed czymś. Dobrze, idziemy do ogóreczka. Ogórek taki grubszy, dlatego powiedziałam ogór, wyrośnięty trochę. Dobra. Kto do ciebie, co wy macie usłyszeć, co macie usłyszeć, co wam jest potrzebne, pożyteczne na ten czas. Z zamieszaniem jakimś przychodzi też, no dziwne obie te opcje, no ale takie ostrzegawcze, ta też będzie taka trochę e, ostrzegawcza dla was, dlatego że przychodzi człowiek, który sam nie wie, czego chce, rozchwiany emocjonalnie, ale też może być jeszcze w jakiejś relacji, może mieć coś e, jakby nieskończone, ale gdzieś tam w tym wszystkim jakiś taki nieszczęśliwy i on co? Przychodzi, pojawia się, stawia ci jakieś warunki, w ogóle się jest zamęt w twoim życiu, um, takie poruszenie i ty nie masz, nie masz spokoju, wnosi taką jakąś kłopotliwą może nawet sytuację, takie wydarzenie, które nie jest przyjemne.
No ale jakoś tak y, możecie z tego wybrnąć, wyjść y, cało. Generalnie tutaj jest też dla Was czy jakaś nauczka y, z tą osobą, czy po prostu też ostrzeżenie. Uważaj na kogoś, kto jest taki trochę cicho, ciemny, y, taki gdzieś ukryty, zakryty, nie mówi wszystkiego. Może mieć jakieś skłonności do, do rozrywek, do alkoholu, możecie zapraszać na drineczka, a jakbyś ty z nim poszła na tą imprezkę, na tego drineczka, to potem mogłabyś mieć jakiś problem w związku z tym, że gdzieś z nim byłaś i trzeba by było to wyjaśniać, wiesz, tutaj jakby, no coś takiego mm, wy, wyprowadzać na, na prostą, bo nagle ta osoba z, z pojawieniem się jej, wiesz, w twoim życiu, ona wnosi wywrócenie czegoś do góry nogami, więc albo twoje życie by wywrócił, albo mm, w swoim życiu coś by wywrócił. Co by nie było, to dla ciebie jest jakiś e, mm, dyskomfort. Ale wiesz, ty pokazujesz się, że ja to mam w nosie, ja to się otrzepuję i idę dalej i zostawiam go, zostawiam to wszystko i mm, jakby ciebie to nie dotknęłoby, tak nie wiem, nie wzięłabyś tego, nie przyjęła emocjonalnie, nie byłoby z tego bólu. Ale taki trochę tutaj jest mieszacz, trochę taki człowiek jakby z jakimś konfliktem, też jakby taki pogubiony, no nieszczęśliwy w swoim życiu. I może tak on po prostu przelecieć przez to twoje życie, bo to wiecie, to nie chodzi o to, jak ja robię rozkład, że kto do ciebie, do jakiejś ważnej relacji, po prostu kto do ciebie w tym momencie, w tym czasie najbliższym gdzieś jakiegoś, to może być energia jednego wydarzenia, jednego dnia. Jakaś osoba przelatuje, on tak po prostu przelatuje przez, e, przez twoje życie i, i zaraz go może nie być, ale też czy mnie to jest potrzebne, żeby on tak tutaj przeleciał, bo on robi mi tylko takie nieprzyjemne wiatry i miesza moim dobrym powietrzem, a ja może nie chcę, żeby on się pojawiał. No to wtedy omijam szerokim łukiem, bo mogę wiedzieć, o kogo to chodzi, czuć to i, i jakby już ten, bo, bo tak on, wiecie co, tutaj też jest osoba taka, która by na przykład skacze z kwiatka na kwiatek. Tu mi źle, tam chcę, no taki. Taki gość, no nie za bardzo tutaj jest to wszystko, ale okej. Jak się to, wiesz, tak otrzepałoby, oczyściła ta atmosfera, no to nie pozostawiacie y, sobie żadnego niesmaku, że, że no jakoś to można wszystko wy, mm, tak wyczyścić, bo on, wiesz, tak może wyglądać fajnie, jakoś takie odzienia, ubrania, styl taki, taki ciekawy może mieć, że akurat, no wiesz, w twoim guście tobie może podejść pod smak, spodobać ci się bardzo, ale generalnie człowiek chaos, niestabilny bardzo, nieprzewidywalny, a jakie ma oczekiwania, jakie, wiesz, takie może być też ego takie trochę spore, no taki bardzo się ceniący, No, wysoko, wysoko mierzący, wysoko. No ale to jest takie nieadekwatne z tym, co sobą reprezentuje i skąd przychodzi, co wnosi, tak się gdzieś na ciebie zapatruje, jakby miał jakiś smaczek. Ale uwaga, no to na niego też ta opcja. Ta grupa też niech sobie tam to weźmie jako takie delikatne ostrzeżonko. No dobra, trzymajcie się, pa!